Zależy nam na tym, żeby przyzwyczaić rodziców, by wyposażali dzieci w elementy odblaskowe. Najlepiej, żeby kupowali odzież, która już te elementy odblaskowe ma. My od kilku już lat promujemy odzież odblaskową. To mogą być sznurówki, które mają charakter odblaskowy, to mogą być jakieś diody, które są chociażby przy bucie dziecka, ale to wszystko powoduje, że to dziecko jest widoczne dla kierującego, który jest na drodze, szczególnie w warunkach ograniczonej widoczności. Nadchodzą miesiące, w trakcie których mamy najwięcej wypadków z udziałem pieszych, najwięcej potrąceń pieszych, którzy są praktycznie w ostatnim momencie dopiero widoczni dla kierujących. Dotyczy to i osób dorosłych, i dzieci, ale o te dzieci musimy szczególnie zadbać, bo to my jako dorośli jesteśmy odpowiedzialni za ich bezpieczeństwo. Ponadto to dzieci są bardzo często ambasadorami tego bezpieczeństwa właśnie wobec osób dorosłych. To ich nakłaniamy do tego, żeby, to te dzieci nakłaniamy do tego, żeby nosiły elementy odblaskowe, więc potem to dzieci wymagają też od rodzica, żeby ten element odblaskowy był także na jego ubraniu. Zależy nam właśnie bardzo na odzieży, bo my rozdajemy mnóstwo zawieszek, mnóstwo różnych elementów odblaskowych, ale dziecko 1, 2 dni to ma, w trzecim dniu to gubi. A jeśli ma buty, jeśli ma spodnie, czy też kurtkę, która ma elementy odblaskowe, to wtedy wiemy, że to dziecko jest widoczne przez cały czas. Stąd taki nasz apel do producentów odzieży o to, żeby tego typu elementy odblaskowe zamieszczać na swojej odzieży. I apel także do rodziców. Jeśli masz wybór kupić buty bez elementu odblaskowego, a z elementem odblaskowym, kupić kurtkę z elementem odblaskowym czy bez elementu odblaskowego, albo też tornister, który jest bardziej widoczny, a drugi mniej, to wybierz te rzeczy, które są bardziej widoczne i które sprawią, że twoje dziecko jest lepiej widoczne. Nie tylko poza terenem zabudowanym, ale także w terenie zabudowanym. Niestety też to zauważamy, że niektórym wydaje się, iż w terenie zabudowanym to dziecko będzie o wiele lepiej widoczne, no bo przecież tu jest oświetlenie. Jak wielu kierowców jest w sytuacji, kiedy na przejściu dla pieszych w ostatnim momencie zauważą człowieka ubranego na szaro, ciemno, granatowo. Czasami są to również dzieci i powinniśmy promować modę na odblaski. My dzisiaj kolejny raz ją promujemy.